Okay. Cześć, nazywam się Asia, chodzę do trzeciej klasy podstawówki, więc już taka konkretnie ze mnie bitch. Ym, ostatnio nawet byłam z mamą kupić biustonosz i podpaski, więc postanowiłam się zacząć malować. Maluję się już od jakiegoś miesiąca, ym, więc zauważyłam u niej dosyć spory talent, więc nagram filmik, jak się pomalować na przykład do szkoły. Więc najpierw polecam nawilżyć swoją twarz. Ja tu mam jakieś kremy mamy. Tutaj są. To jest po niemiecku, jakieś takie trochę nie po polsku i nie wiem, to ta, tak wygląda w każdym bądź razie. Ale ma ładną konsystencję, więc trzeba tak żeby ten. Trochę go za dużo, więc sobie pomogę go ściągnąć. E, chwila. E, jakoś na przykład, nie wiem, czymś z kolorowego, czymś takim. Dobra, kiedy już mamy nawilżoną ładnie twarz, e, trzeba podkład wziąć. To jest e, Zahnpasta. Ma bardzo ładny kolor. Nie przesadźmy z tym podkładem. Tego tu można pomalować, nałożyć. Jakoś tak. Okej. Okay. Teraz tusz. Teraz potrzebny jest tusz. Chyba uważać, żeby oko sobie nie trafić. I ładnie to rozprowadzić. Teraz jeszcze mam tutaj eyeliner w kredce. Można zrobić sobie takie kreski z jednej strony i z drugiej. Można sobie zrobić takie, o, fajne, ładne kocie, długie. To jest bardzo sexy. Okej, tak to wygląda. Myślę, że jest ok. Yy, tą samą kredką, albo wezmę może brązową. Też polecam. Kurczę, mam tłuste ręce od kremu. Podkreślić sobie brwi, bo no, teraz modne są ciemne brwi. Wiadomo, że iście za trendem jest trendy.
O, tak to wygląda. Widać mnie dokładnie? Widać mnie. Czy widzicie? Okej. Okay. Teraz cień. Możecie sobie wziąć jaki tam chcecie cień. Ja co prawda nie wziąłam tego nakładacza do cienia właśnie, ale to wezmę sobie patyczkiem od uszu. A jaki tam wezmę taki jakiś jaśniutki. O. Widać? O, to sobie tak jebnę. Um, zielony też to można tutaj pod spodem, też widziałam, jest, jest trendy. Jak sobie tak jebniesz pod spodem. O, tak. No, tak to wygląda. Yy, jeszcze szminka. To jest właśnie też. Tutaj pomaluję. Mm. Możemy trochę wyjść za kąciki, wtedy tak sexy wygląda. Są to takie ponętne te ustko. Znaczy, oj, jak malujecie tak, jak tak, a, a tak idziesz zakroju. I chyba jest wygodniej. Ja się to na noc, nie wiem, nie widzę różnicy, ale w sumie górną, ale też tak zrobić. Można nawet tak, jak malujecie usta, możecie zrobić dziubek. To sobie może od środku tutaj, a tak trochę to odgórną. I tak może też górą trochę domaluję. O, myślę, że jest okej. Nie widzę co prawda, ale chyba wy widzicie, więc jak jest dobrze? Jak będzie źle, to powiedzcie. Ale chyba jest dobrze. Yy, jeszcze perfumy. Yy, to prawda są mojego taty, ale ma taką śmieszną butelkę. Yy, <laughs> to się odkręca. Yy, muszę sobie tutaj trochę o, tak jebnąć. A to prawie włosy. Okej. Mm. Jeszcze latem mi się trochę nos poci, więc muszę sobie psiknąć, żeby się nie pocił, bo wtedy tapeta będzie się zmywać. I to jest mój makijaż. Może być do szkoły, może być do sklepu, może być do robienia prania, do wszystkiego. Sądzę, że będę tak się długo malować. Oczywiście będę sobie różne robić oczy, ale usta i ogólnie kreski to zawsze, najczęściej robię to samo tym zielonym kolorem, bo bardzo lubię zielony. I jeszcze, o, pokażę Wam na przykład różne takie pozy sweet focie, bo żeby pochwalić się znajomym swoim makijażem, na przykład można zrobić dziubek.
Na tak zwaną kaczuchę. Ogólnie takie można, różne są pozy, ale są takie najbardziej częste, na przykład zdjęcie w lustrze, więc żegnam Was. Mam nadzieję, że mój poradnik Wam się podoba i będziecie chcieli jeszcze jakieś makijaże. Piszcie pod spodem, czy na przykład jakiś karnawał, albo pogrzeb yy, i takie różne, więc pa!
This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. This is me.